Podobało się? Podobało się? No to teraz odpowiedź!
I'm sexy and I know it.
I wszyscy klaszczą, komu się podoba tancerz?
Sexy and I know it.
A, patrzcie na to! To jeszcze chwilę potrwa, kochani, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Musimy rozstrzygnąć tę batalię taneczną na głośność oklasków. No i teraz.
You talk dirty to me.
Kto jest za tancerką?
Get jazzy.
No i moi drodzy, teraz już naprawdę musimy brawami rozstrzygnąć, czy ona, kto jest za nią, a kto za nim? Wszyscy razem pomóżmy im teraz brawami w rytm muzyki. No moi drodzy, i teraz najgłośniejszy aplauz. Ja niczym sędzia bokserski wejdę teraz między naszych tancerzy, między tancerkę i tancerza. Słuchajcie, staniemy na środku, chodźcie tu. Niczym sędzia w ringu bokserskim, skoro batalia taneczna, to musimy poznać zwycięzcę. Moi drodzy, uwaga, uwaga, ja uniosę w górę rękę zwycięzcy. Kto jest zdania, że lepsza w tym tańcu była tancerka nasza zawodniczka Artego?
A kto uznał, że lepsze umiejętności miał nasz tancerz? Moi kochani, żeby było ciekawiej na kolejnych meczach, chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie, dajcie, dajcie ręce. Ogłaszam, że zwycięzcą pierwszej batalii tanecznej Basket Baila podczas meczu Artego jest ten duet! Brawo dla nich! Nie rozstrzygamy tej rywalizacji, bo to do was należy decyzja. Oni na następnym meczu zaprezentują się po raz kolejny i wtedy już będziemy wiedzieli, kto z nich ma więcej kibiców. Czy tancerka, czy tancerz. Basket Baila, szkoła taneczna Bailamos. No i zobaczcie, nawet koszykarki się zaciekawiły. Następnym razem też potańczymy sobie. Nie ma kłopotu.